Moją pasją jest leniuchowanie, ale nie przyjechaliśmy tutaj, żeby leniuchować, tylko po to, żeby znaleźć ludzi z pasją, czyli doersów. Przepraszam bardzo, mogę mieć pytanko, takie krótkie, bo tutaj chodzimy sobie po tym pięknym kompleksie bunkrów i szukamy ludzi z pasją. Czy pan ma jakąś pasję?
Futbol, zdecydowanie futbol. Tu jest akurat czysty przypadek, że się znaleźliśmy. Lubimy takie ciekawe miejsca, ale zdecydowanie bardziej futbol.
Na co dzień pasjonuję się sztukami walki.
Sztukami walki, na przykład jakimi?
Na przykład Kempo Taijutsu czy Wiedwodao.
Jak znajdujesz ten obiekt? Czy uważasz, że jest odpowiednim miejscem do zrobienia parku linowego?
Tak, uważam, że jest to odpowiednie miejsce, ponieważ góra betonu, idealna wysokość, idealnie pasuje do tego typu ekstremalnej zabawy.
A tu kolejna osoba zwiedzająca śluzę. A ty jesteś pasjonatką zjeżdżania po linkach, takich sportów ekstremalnych, czy bardziej inne pasje zajmują twój czas wolny?
Nie, raczej skupiam się na pasjach domowych.
Na przykład?
Na przykład szydełkowanie, bardzo to lubię.
Spotkaliśmy tutaj w tym pięknym parku linowym Maćka, o którym można powiedzieć, że jest doersem. Jesteś doersem?
Doersem?
Doers to jest ktoś, kto ma pasję, kto wiesz, ma takie nietypowe hobby, które pochłania, zajmuje go. I czy twoją pasją są takie sporty właśnie, jak zjeżdżanie po linach, skoki?
Tak, moją pasją jest duża dawka adrenaliny i tutaj ją dostałem.
Dzisiaj właśnie skacząc, tak?
Tak, dzisiaj było skakanie na wahadle. Nie wiem, co będzie jutro, ale na pewno coś będzie.
Ale to jest jedyny sport, który uprawiasz, czy jakieś inne również?
Nie, na co dzień trenuję, żeby być sprawny fizycznie i żeby móc próbować różnych sportów.
Na przykład.
Na przykład takim moim ulubionym sportem, bez którego nie mogę żyć, to jest windsurfing.
Mhm.
Pływam jak tylko wieje.
I skąd wiedziałeś, że dziś możesz tu przyjechać, żeby nie będzie lało, bo ostatnio lało?
Wiesz co, szybko sprawdziłem pogodę, zobaczyłem, że nie ma wiatru.
Bo wiatr też sprawdzasz, jak na przykład idziesz pływać na...
Gdyby był wiatr, to by mnie tu nie było. <laughs> Byłbym na wodzie. Ale nie było wiatru i byłem w okolicy. No to wiedziałem, znam to miejsce. Długo się nie zastanawiałem, przyjechałem.
Jesteś jakimś góralem jesteś? Łupie cię w kościach, jak idzie deszcz, czy co?
Nie, niestety, elektroniczne zabawki.
<laughs> Gadżety.
<laughs> Gadżet.
Ale co, jakiś ten, nie wiem, telefon?
Nie, no, tam tablet, laptop
Jakiś specjalistyczny laptop?
firmy Lenovo.
Możesz powiedzieć.
Oto moja pasja!
Byliśmy dziś w parku linowym, spotkaliśmy wielu doersów, w tym ekstremalnego Maćka. Ciekawe, kogo spotkamy, zobaczymy, poznamy w następnym odcinku.